Stylistka paznokci kontra paznokciowe TikToki. Zaczynamy. Put that hand back on the table. Ale dziwny pochłaniacz. Fajny. Jest tak. Nie ma mega reakcji z mojej strony, bo już widziałam milion filmów tego pokroju, które mi non-stop wysyłacie na Instagramie. I bardzo się cieszę, że mi je wysyłacie. Zrobię chyba osobną serię, żebym nie musiała później tak tylko oglądać czegoś, co już milion razy widziałam. I tam was będę odsyłać. Nie będę po prostu wchodzić w te filmy. O. Stylistko paznokci. Rok 2023 się kończy. Czy osiągnęłaś już swoje paznokciowe cele i marzenia? Nie. Kolejny rok w plecy? Zgaduję, że zabrakło Ci wiedzy. Dlatego zrób krok ku temu, by ten rok 2024 był Twoim przełomowym rokiem w stylizacji paznokci. Kliknij link i poznaj specjalną, kończącą 2023 rok propozycję. <laughs> Złoto! Złoto! <laughs> Który to był odcinek, nie? Ale to jest ten... Przyspieszone! Ale złoto, nie? A znam serduszko. <laughs> Uwaga! Niczego się tak nie śmieję, nie? Jak sama z siebie. Nic mnie tak nie śmieszy. Nic mnie tak nie śmieszy. Jak pewne wycinki <laughs> z moich własnych po prostu filmów. <laughs> Nie pamiętam tego, nie? Dziękuję za przypomnienie. Gdzie ten pen? Tutaj. Złoto, no Hania, muszę ci tutaj przyznać rację. <laughs> Uuu, ale bym robiła, ale bym robiła. <gasps> Tu ten paznokieć, o, ale bym robiła. To nie wiem, czy to jest sens odpychać i ja chyba bym to od razu wzięła chudego i bym po prostu po kolei leciała ze skórą, żeby oglądać, co tam pod spodem jest. To za dużo męczarni jest, jeżeli chodzi o mnie. Ja bym sobie wolała przyspieszyć tę pracę, ale no dobra, zobaczymy, jak ona to ogarnie. Ten nabłonek taki, no właśnie. Odciąć frezem. Ale przyklejony. Nie, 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 frezuj, bo to boli jak tak. Mi tak kiedyś ktoś tak mocno robił, mnie to tak bolało. Lepiej delikatnie wyfrezować frezikiem. Co to jest? To jest jakieś stwardniała skórka czy paznokieć? Paznokieć. Dziura w paznokciu.
Dobra. Żel do zmiękczania. Ja nie wiem, czy tutaj damy radę ogarnąć te skórki na gładko totalnie, bo one są... Ale no spoko to wygląda. Może nie są to skórki instagramowe, ale bardzo ładna praca. Bardzo ładna praca. Szablony, bez żadnych haczyków, nie haczyków. Bardzo dobrze pracuje ta osoba. Włoszka. Żel z jakimiś włóknami szklanymi. Czy ten zacisk był potrzebny? Chyba niekoniecznie. Kształt pasuje. Żel w buteleczce albo baza budująca. Na jedno wychodzi. Bardzo ładna praca. Śliczna praca. Naprawdę, aż serduszko dam. Śliczna praca. I tam troszeczkę widziałam w strefie stresu, troszeczkę tam było takich... Długo to nie wytrzyma, ale też nie ma się co dziwić. Ja bym tutaj klientce zaleciła maksymalnie 2 tygodnie i korekta, żeby to odrastało, odrastało, odrastało i potem już można normalnie co 3-4 tygodnie chodzić na korekty. Piękna praca. Aż się dobrze normalnie na sercu robi. Jak na TikToku coś takiego fajnego jest pokazane. Co my tu mamy? O, jakiś kształt ekstrawagancki plus zdobienia konstrukcyjne takie. Wow, bardzo ładne. Mi by się nie chciało, ale doceniam, że się tej osobie chciało. Bardzo ładne, super, dużo roboty. Bardzo ładne. Dzień dobry, dzisiaj naprawdę bardzo dobry, ponieważ mogę Wam już pokazać nowości. Instaquloo Daily! Niedawno na live testowałam. Seria produktów Daily, profesjonalnych produktów stylizacji paznokci na każdą kieszeń. Gdy wczoraj wieczorem produkty weszły na sklep, byłam w ogromnym szoku. Primer, baza, żel, top. Kupicie za jedyne 134 zł. Produkty są oczywiście dostępne w sprzedaży osobno. W tym nagraniu możecie zobaczyć, jak pracuje primer i baza. Primer i baza. A po szerszą opinię zapraszam na Instastory. Trochę o nich niedługo opowiem. Pokaż no. Zdejmowanie masy frezem drobnoziarnistym. Bardzo ładna praca. Odsuwanie skórek. Usuwanie nabłonków. Matowienie łysym i opaskami ściernymi. Usuwanie cążkami skórek. Bardzo ładne ujęcia. Primer. Super baza. I teraz druga baza. Będzie nadbudowa płytki naturalnej. Ona ma dość spore krycie, więc zobaczcie, jak to ładnie wygląda. Do Frencha ideolo będzie.
Super wygląda. Pięknie to wygląda. Bardzo ładna praca też. I tym topem się przyjemnie pracuje, bo on jest taki, ja lubię takie rzadkie. Rzadki, więc tak przejedziesz i on jest od razu po prostu spoziomowany. Ciekawe jak tam widzowie. Top. Aha, dobra, bo tutaj był inny top użyty. 300D, okej. Lubię takie. Ja jestem fanem takich filmików. Duże przybliżenia i pokazana praca, kunszt, produktu, który ładnie się zachowuje i ładnie wykonana stylizacja. I dobrze wykonana stylizacja. To ja bym to mogła w nieskończoność patrzeć, nie? Mega ładne. Lecimy z kolejnym TikTokiem. Sylwia Kucharczyk. Odpowiadanie użytkownikowi Małgorzata. Jak ktoś jest ciekawy, czy to działa, to zapraszam na Insta. Kogo nie interesuje, to wiadomo, że przewinie dalej. Jestem ciekawa tego patentu na Frencha. Zaraz zobaczymy. Mamy paznokcie różowe.
Spójrz, jak szybkie i proste może być malowanie Frencha. Przyklejam jajeczko od szablonu na pomalowanego paznokcia, oczywiście utwardzonego wcześniej w lampie. Maluję French, odrywam i efekt gotowy. Koniecznie przeczytaj opis i zostań ze mną na dłużej.
To jest chyba do jaj, bo jest jajeczko od formy, by ludzie wiedzieli, że to jest do jaj. Jajeczko, nie? No, do jaj. No. A myślę, że to jest odesłanie do Instagrama, żeby ktoś zobaczył, jak łatwo i szybko namalować Frencha bez jajeczka od szablonu. O, nawet mamy 200 komentarzy, zobaczymy, o co chodzi. No tak, oczywiście, że to całkiem inny French i że się nagle boczki domalowały, bo to raczej to jest kwestia takiego hook, zrobienie hook, żeby ktoś wbił na Instagrama. Różowy i pomarańczek takie kolory łączy. Ja uwielbiam ombre różowy z pomarańczą, kocham. I nawet jak miałam Frencha fantazy robionego przez Izę, tutaj, która też na Teneryfie mieszka i ma swój salon, to mi też zrobiła różowo-pomarańczową końcówkę French. Kocham. Ja takie kocham. I proszę mi tutaj nie negować tego, że ktoś ma taki gust, a ty takiego nie masz. Więc no, to nie lubię takich komentarzy. <laughs> Dobra, czytaj opis, okej. Wejdź na Instagrama, okej. Przejrzyj większość rolek, okej. Nadal nie widzę tego nigdzie. Trzecia rolka. Gdzie jest jak W napisany? No nie, nawet nie wiem, jakiego ty masz Instagrama. Ja nie wiem, tutaj nie jestem w stanie tego rozwinąć, więc nie rozumiem, Sylwia, twojego oburzenia. Ja też bym tam chciała wejść, a nie chce mi się wpisywać, bo muszę nagrywać następne TikToki. Więc przesunę, idę dalej, bo wiem, jak Frencha namalować.